No siema widzowie, to ja, NateQ. Witam was w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy na Anarchii S M P. <laughs> Niestety nie oryginalnej. Smutna żaba. Ale jesteśmy na A C M C. E, dzisiaj postaram się zabić kogoś. E, mam sto osiemdziesiąt dwa serca, jakby to powiedzieć. Te serce zdobyłem po prostu grając sobie z moim przyjacielem. No i stanęliśmy sobie tutaj i zabijaliśmy każdego. Od razu mówię, nie gram na cheatach, więc, więc nie będzie tak łatwo, bo tutaj dużo osób jest na cheatach. W sumie tutaj są jakieś koksy totalne, więc na razie się nie opyla. Ale możemy pójść do Netheru, może coś pokopiemy i tak dalej. I jak pewnie słyszycie, tak, po prawie dwóch latach nagrywania na YouTubie mam słuchawki. E, jeśli niektórzy oglądają mnie bardzo długo, to powinni znać ten powód. I zobaczymy, co tu się dzieje w Netherze w ogóle. O, jakiś no-name. W sumie mogę go zabić, ale szkoda trochę chłopa, ale trudno. Ja nie jestem taki serio, ja po prostu go zabiłem, bo widzę, że on za dużo tutaj nie pogra, a ja normalnie rozdaję diamentowe sety ludziom. Chociaż na przykład temu nie rozdam, bo ten ma już zbroję jakąś tam średnią. I teraz jak zdobyliśmy jakieś fanty, ja mam lepsze rzeczy, ja wam potem pokażę. Ale no po prostu pójdziemy na spawna rozdać te itemy jakimś totalnym bambikom. I będę pomagał nowym graczom. Więc zabijamy takich git i dajemy gorszym. Jak chyba Robin Hood tak robił. Coś, coś tak mi się kojarzy. Spawn. Dobra. Szukamy jakiegoś totalnego no-name'a. O, Miłosz. Hej. Oj no, Miłosz, ratuj! Chwila. O, dzięki. Weź sobie to, to, to i to. Miłoszu. Wziąłeś kilka rzeczy? No, fajnie. Tak? O, wziąłeś. Fajnie. Papa, Miłoszku, papa. No i pierwszy secik rozdany. Tym razem możemy pójść do endu. Może kogoś tam znajdziemy ciekawego. Zabijamy jednego no-name'a sobie. Co to jest? Co jest? Widzowie? He. Co jest smok? Taki... Co to jest? Nie, chwila, ja idę to zobaczyć. Ja chcę go zabić. Wtedy się otworzy chyba portal. Kolejny do End City.
O kurde. Trochę się boję tego smoka. Ale czego się nie robi dla kontentu? Biję go normalnie. Ale coś czuję, że ja go nie zabiję. W sensie... O, a propos. Wyrzucił mnie i uciekł. Dziwny smok. On tu lata. Co jest? Wracamy się na spawna. No i chyba będę musiał iść po itemy do mojej bazy i mojego przyjaciela. Ale pierw zobaczmy jeszcze Nether. No tak średnio, no to lecimy na home. E, home. Spadamy w dół. Cyk. E, dobra. Co ja tutaj mam? Szka do Netheru, ochrona trzy. I tutaj. Dobra. Kilof typkowi się przyda. Jakaś, jakiś protection. Taka zbrojka i jeszcze jakiś dobry miecz. Taki, bo nie chcę dawać tych piątek diaksowych. Tutaj wszystkie są takie same. Dobra, dam ten. Może mniej zużyte budki? Te. Dobra. To dam te. Chociaż nie, to i tak jest za darmo, to dam te. Dobra, git. Jeszcze dam to. Jak skill w sumie dam ten. Siekierkę dam to. No i lecimy na spawna. Rozdamy komuś. Kto tutaj wygląda na takiego średniego byka? Proszę, przyjacielu. Noc. Kozaczek. Ty to masz mięso i sayonara. Dalej tutaj po trzysta serc. Powinien być, powinien być jakiś limit do pięćdziesięciu. Szczerze, to moje serca są też bardzo O P. No tak. Mm. Czy jest tutaj jakiś przeciwnik godny na poziomie moich serc? Tutaj są tylko takie trochę... O ty! Jest ludzi. Nie, nie się to. Ech, znowu Nether. Wiem, że taki odcinek nudny, ale zawsze się coś dzieje, włączam nagrywanie, puf! No i nudy już. O kurde, netherite stoszę.
Hejka, nederytku. Kurde, co tu się dzieje? Ja się boję, że zaraz z tunelu mi ktoś wyskoczy. Całkiem normalne zachowanie na anarchii. Przepraszam, ale wiesz, to tak nie wypada nikogo nie zabijać. No musiałem, przykro mi. A od razu mówię, pod, podkusił mnie diabeł, to nie byłem ja. Kto tu jest jeszcze? O kurde. Zostaniesz tu na wieki. Spawn. Bym użył tego teleportalu, wiecie, jest taki straszny, bo tam ludzie się kampią, robią jakieś obsydianowe bazy. Są takie średnie. Nawet nie, nie mają jakby szans, żeby z nimi zawalczyć, bo oni od razu agresywnie. O! Idealnie! Bo ten zacznie zaraz uciekać. Czemu tam ten siedem serc jest? Nie wiem. Można? Tutaj ktoś jest? Biedny. trzydzieści serc diakset. Ja mu chcę iść pomóc. Zostawię ludzi takich w potrzebie. Muszę mu pomóc. Oczywiście w trochę inny sposób. Taki. Okej, cofamy, bo wiem, żeby dwójka się na mnie rzuciła. Siema! No i co pipi uciekasz? Boże. Polska. Zapomniałem. Ja, ja, ja widzę odważnych graczy, co na dziesięciu sercach się ze mną biją. Ja się biję z cheaterem. No, chociaż nie wiem. Ten może jest lepszy, ale...
Nie wiem, jak ty, typie, powiedz mi, straciłeś tyle serc? W sensie, jakby ja nie uciekam, bo niestety widzę, że nie mam wody, tylko tą lawę dopiero się teraz strzeliłem. Już tak średnio mi idzie. Mm. No tak. <laughs> Klątwa odcinków. To chyba ma każdy youtuber. Czemu ty mnie bijesz? Dziękuję. A ten ma diaks jeszcze, dobra. Ten jeszcze bardziej gryzie niż reszta. Taki dziwna ta rasa. O kurde, co to jest? Aha, to jest chyba Tofik w takim razie. Czuję, że tak, to jest Tofik. To jest, widzowie, jeśli ktoś go nie zna, to to jest najsławniejszy cheater na serwerze ogólnie. On ma pięćset serc bez itemów, kręci się i każdego można powiedzieć, że ma na hita. Bo jakbym stamtąd nie wyszedł, to bym nie zabił. Jakby nie da się uciec przed nim. To dziwne czasami jest. Jak on to robi? A propos, bije trzy osoby naraz, no tak. Jeszcze przez, przez zabudowane pięć dziesięć kratek ściany. O, idziesz na mnie. Szkoda, że masz jakieś sto pięćdziesiąt serc mniej ode mnie. No i teraz będziesz uciekać perłą. A przez lagi ciebie nie zabiję. No czemu wy tak uciekacie? Na początku taki, taki totalny kozak, który... A, no tak. Co tu się wydarzyło? Czemu on jest ode mnie szybszy? On ma jakieś haksy, że się chodzi na wodzie. Haj, dostał bana. Dobra, łatwo. Hashtag nie lubię cheaterów. O, itemy na dostarczenie. No i git. I się zastanawiam, czy nie być dostawcą na tym serwerze. Całkiem ciekawy box, całkiem ciekawe shulkery z kitami. Dzisiaj w ogóle pierwszy raz co gram, bo oglądałem nowy sezon czwarty Stranger Things. Zostały mi trzy odcinki, więc nie wiem, czy ktoś z was ogląda Stranger Things, bo serio super polecam. O, Modern Kasper. Siema, byku. Czy nie, ja cię zabiłem z dwadzieścia razy, czemu uciekasz? Nieprzyjemna sytuacja. Czemu ty masz sześć serc, grasz na cheatach i myślisz, że kogoś zabijesz? A ty jesteś fajny, miałeś ostatnio pięćdziesiąt serc, ale no tak. Smutne.
Czemu ja muszę zabijać takich? Czemu ty uciekasz? A tu właśnie zepsułeś serwer, bo już nie da się tutaj budować. Znaczy niszczyć. Czemu wy tak się nie ruszacie śmiesznie? Co ty odwalasz? Co mnie hitnąłeś i uciekłeś? Przecież to wiadomo było. O, i wywaliłeś się, cheaterku. Czemu ty masz sto serc z dwudziestu? Odpalisz, znowu dostałeś bana, śmieszne. Czemu ty walczysz ze mną? No wyjdźcie, no wyjdźcie, kozaki. Bo trochę wam serc brakuje, podpowiem. Oj, Maciora to się trochę boję, muszę przyznać. Netherite'owy set nie jest taki łatwy do zabicia. O! Oj, coś ci się nie udało. Mieczyk, kto chce mieczyk? Mieczyk, mieczyk. Kto chce mieczyk, przyjaciele? No bierz. No bierz, no bierz ten mieczyk. Czemu go nie... Co tu się stało? Ty. Oj, dostałeś bana. Na tym mi zależało. Czemu teraz uciekasz? A, bo tu masz więcej serc chyba. O, ty mi uciekniesz teraz. Ciebie trochę nie rozumiem. Ej, to jest takie dziwne zachowanie. Kogoś atakujesz? Czym stwierdzasz, że uciekasz? Tego nie rozumiem. To jest bardzo słabe zachowanie. Rozumiem, że mam dużo serc więcej. Jest! Kto mi to zabrał? O, klatę nederytową. Księga. E, daj klatę, dam resztę seta. Czemu mi zabrał? Jest tak chamsko to. Ukośnik M S G. Pan... Oddaj klatę, dam seta.
O Boże, no takie beztalencie zabiera itemy, które by mi się bardziej przydały. Rozumiem tego. Czemu ty, Tofik, znowu jesteś? Aha, V dwa, bo bana dostał, dobra. Okej, już rozumiem. No walcz z Tofikiem, walcz. Tofik cię przygarnie do grona. Śmieszne zachowanie. Brakuje mi dwóch serc, które muszę spełnić w tym odcinku, żeby mieć dwieście, chyba że plany totalnie nie wypalą. No to nie wiem. Czemu ty uciekasz? Chodź tu. W ogóle przed kim ty uciekasz, a teraz ja ciebie. Tobiasz, oszukałeś mnie. Miało działać, a nie działa. O ty, Tobiaszu. Jak możesz oszukiwać własnych widzów? Chodzi mi o to, że Tobiasz użył tego na chyba versus dwudziestu albo trzydziestu i mu zadziałało, mu nie, mi nie. O, tutaj jest Kubuś, nasz ulubiony. Hej, Kubuś. Dobra, idź tam. Czemu ty uciekasz? Jak ty stamtąd wyszedłeś? A no tak, ty idziesz do wody od razu, żeby wygrać ze swoim przeciwnikiem. No, chodź tu. Pogódź się. Że przegrałeś. Kolejny, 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 kolejny raz. Jedno serce. Do dwustu. O, o, o. Czemu ty tutaj jesteś? No nie, zabrałeś mi. Jest! Mamy dwieście, widzowie. Mamy dwieście. Let's go. Czy pan Dziula coś do mnie pisał? Pan Dziula nie, chyba nie chce. No to u pan Dziuli mamy tutaj takie coś, że pan Dziula to jest mój wróg numer jeden. O i robimy hunta na pan Dziulę kiedyś. Dobra. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. I nara!